Cześć, witajcie moi drodzy w kolejnym odcinku, w którym omawiamy bajki i przypowieści Ignacego Krasickiego. Jak zwykle playlist podpinam u góry, ale zanim zaczniemy, rozpoczyna się nowy projekt pod tytułem Jay-Z Audio. Jest to nowy kanał na YouTube, w którym, tak jak sama nazwa wskazuje, będziemy czytać różne utwory, czy też książki. Link do kanału znajduje się u góry oraz w opisie filmu. To co? Przechodzimy do odcinka. Ignacy Krasicki, Dewotka. Dewotce służebnica w czymś przewiniła. Właśnie w ten czas, kiedy pacierze kończyła, obróciwszy się przeto z gniewem do dziewczyny, mówiąc właśnie te słowa. I odpuść nam winy, jako my odpuszczamy, biła bezlitośnie. Uchowaj, Panie Boże, od takiej pobożności. Moi drodzy, w tym utworze, w tej bajce Ignacy Krasicki chce nam przekazać, że bycie pobożnym na pokaz, bycie pobożnym po to, żeby ludzie to widzieli, albo bycie sztucznie pobożnym nie jest dobre. Pokazuje dewotkę, czyli osobę, która jest bardzo pobożna, ale pobożna na pokaz. Która odmawia pacierze, która stara się być taką ultrareligijną osobą. Ale w praktyce taka nie jest. W praktyce, mimo tego, że teoretycznie jest pobożna, to w praktyce swoim zachowaniem przeciwstawia się takim, takiej stan, takiemu stanowi rzeczy, takiej postawie. Dajcie znać, czy znacie jakieś dewotki, może dewotków, dewotów. Jeżeli tak, dajcie znać w komentarzu. Ja mam nadzieję, że się podobało. Jeśli tak, zostaw łapkę w górę, suba na dole, dzwoneczek, a my widzimy się w kolejnym odcinku. Ja jestem Jay-Z. Cześć!